Trzecia sprawa, która jest, bo nie tylko zdrowie psychiczne i fizyczne, ale to nauka. Badania jasno mówią i rodzice tego nie rozumieją, że dzieci, które uczą się, które, które są dotlenione z rana, to te mają lepsze wyniki w nauce.
Dotlenione, dotlenione.
Testy są amerykańskie, proste, które są wykonane, że dzieciaki, które regularnie rano, w zasadzie wszystkie amerykańskie dzieciaki, które mają aktywność fizyczną poranną, bo tam się to nie, czasami nie nazywa W F, tylko aktywność fizyczna poranna, wyniki testów pokazują, że te dzieciaki są piętnaście, o piętnaście procent lepsze niż pozostałe niećwiczące. Mój syn, jak ja wykładałem w Stanach, w Montanie, ja miałem obowiązek dzieciaka swojego przywieźć na ósmą rano do, do szkoły, albo wrzucić go w żółty autobus i on dojeżdżał. On miał być pół godziny na placu. I powiem wam tak, ja mam tylko jed-, jeden y, obowiązek, czego nie mogłem zrobić. Nie mogłem dziecku dać szalika. Y, potem się okazało, pytałem się dlaczego, pani missus Cooper, mojej nauczycielki, no bo że dziecko tam się przy, przez przypadek nie podusiły. A tak dziecko miało być na świeżym powietrzu. I nie było opcji, że było zimno, ciepło. Dziecko nie mogło przez pół, pół godziny wejść do, do sali, do, do szkoły, miało być na placu. Dzieciaki miały wyrzucone piłki, y, różne urządzenia, narzędzia i tak dalej.
Róbcie co chcecie.
Dzieciaki, dzieciaki skakały przez pół godziny, był dzwonek, dopiero dzieciaki wchodziły do szkoły. I one były rozgrzane, one były rzeczywiście rozemocjonowane, miały krótkie przerwy, bo te zajęcia nie trwały tam czterdzieści pięć minut, bo on był wtedy, wtedy w pierwszej klasie. Te zajęcia były krótsze, co chwila była jakaś gimnastyka, te brain breaks, czyli co chwila, to tak się nazywa, co dwadzieścia minut mniej więcej w klasie była przerwa na gimnastykę. Dzieciaki cały czas były pobudzone, bo dzieciak nie jest w stanie pięcio-, sześcio-, siedmiolatek usiedzieć w ławce przez czterdzieści pięć minut. No to nie, nie ta mentalność. A my mówimy tak, dziecko ma siedzieć czterdzieści pięć minut w klasach jeden trzy, a potem na ko-, po korytarzu nie może biegać, bo przecież gdzie będzie biegał, bo coś się z nim stanie. Zupełnie inna mentalność. A u nas co? Ja co chwila dostaję pytania, że czy ja jestem za tym, żeby lekcja wychowania fizycznego była w Polsce na ostatnich zajęciach? Dlaczego? No bo dzieci wtedy nie muszą się przebierać, bo jak będzie rano W F, to dziecko będzie spocone, będzie śmierdziało i tak dalej. I dzieci się wstydzą, to lepiej, żeby W F był na końcu. I to jest jedna z propozycji, którą, którą ostatnio spotkałem. Czy zupełnie y, z, y, trzeba zmienić mentalność. I tych rodziców, teraz wracam, trzeba uświadamiać, trzeba w jakiś sposób motywować, ale trzeba im tam dać marchewkę. Jedną z marchewek właśnie jest ten system, o, który, o którym właśnie mówi Decathlon, bo to jest fajny system. Wiecie, Polak potrafi, tak? Jak Polak zobaczy liczby i mówi, o, mogę sobie coś zarobić, zaoszczędzić, no to jest taki delikatny przymus. Nawet jeżeli on nie będzie do końca świadomy, to on sobie to dziecko wprowadzi do tych zajęć i, i znajdzie taki fajny sposób do aktywizacji swojego dziecka. A potem zobaczy efekty.